Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku z Heroesów piątych kampanii, słuchajcie, już Lochu. Tutaj byliśmy, czekajcie, niech ja sobie przypomnę, co my tutaj mieliśmy zrobić, bo nie grałem 2 dni chyba w Heroesy, bo miałem na zapas ponagrywane odcinki i w ogóle za poprzedni odcinek strasznie, strasznie dziękuję, bo jest naprawdę mega odzew pod nim. I tak samo od razu tutaj mówię, jeśli macie jakieś rady do grania misji czy kampanii, w ogóle co można poprawić, co mogę robić lepiej, piszcie śmiało w komentarzach, ja wszystko czytam, jeszcze nie odpowiedziałem na poprzednie komentarze, ale czytam wszystko i za każdym razem odpisuję, prędzej czy później. I staram się do tego wszystkiego ustosunkować, więc jeśli macie jakieś pomysły, co można byłoby zrobić lepiej, to zapraszam was bardzo serdecznie do tego. Ty jesteś gównem jakimś. A tym gównem możemy sobie, słuchajcie, pójść. Tutaj mi pokazuje, że jest przejście dalej, tak jakby, nie? A to przejście dalej to jest chyba to. Dobra, nie wiem, nie rozgarnę się na tej mapie. Zacznijmy od klepania zombiaków na głupi ryj. Wyszło git. Potrzebujemy siarki i klej. No tu, jeśli dobrze pamiętam, do zrobienia smoczków. Dzień dobry. Dobra, to mamy full build w zamku. Was też możemy naklepać. Wy jesteście dla mnie niskim. No mamy faktycznie całkiem niezłą armię. Nie pamiętam już dokładnie, o co chodziło w tej mapie. Musimy chyba łzę Aszy wykopać, jeśli mnie pamięć nie myli. No wy dobrze stoicie, stosunkowo. Dobra. Bam, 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 bam. Tak, ty masz mniejszą... Aha, zdecydowałem się w końcu na was. Dobra, spoko. Zdecydowałem się w końcu na was, żeby sobie... Żebyście były bardziej żywotne. Spoko. Relek, jakie ty masz czary, powiedz mi, koleżko? Masz 29 many. Masz grupówkę desorientacji, grupówkę spowolnienia. To w sumie spowolnijmy sobie wszystkich na start. Niepotrzebnie rzucałem matroną spowolnienie, ale to on jest teraz dwa razy spowolniony, czy jak to działa? Ma na 8 tur spowolnienie, a ci mają na 8 tur. Nie, czyli tamto się tamto spowolnienie się zanegowało. No dobra, trudno. My nie czekajmy, to on tylko podchodźmy, to on też podejdźmy. To jest jebany loch, słuchajcie, trzeba będzie zacząć atakować trochę, żeby nie czekać, nie? Z tą inicjatywą, aż grzech stać i czekać na nich, nie? Ty jesteś zatruty, ty jeszcze nie jesteś zatruty.
Dobra, w kogo bijemy? W ciebie. Tutaj matronka ci wywali. Ajajaj, ale nie mam ciebie jak zaatakować. Chyba że... Ilu jesteś w stanie zabić? 2 do 5 obrażenia. Jest was 18. Jeśli mu dobrze wywalę, to nic złego się nie powinno stać. No właśnie. Tak, ty mi tutaj możesz bić, spoko. A tu jest jeszcze ta 21. Aha, ale ty i tak mi tam nie... Dobra, wbijamy się w ciebie. Pięknie. Zapomniałem, że on ma te swoje ukąszenie, nie? Czy tam uderzenie, czy jak to się tam nazywa. Ty teraz nie masz kontrataku, więc jak najbardziej się w ciebie wbijamy. Pięknie. Dojdziesz mi do niego, no dobra. Tak czy jak uderzymy sobie ciebie. Uderzenie kolejne. Pięknie. Dobrze to działa, muszę wam powiedzieć. Naprawdę mi się to podoba, jak to dobrze działa. Nie zabijesz jednego. Szczególnie, że jeszcze dostałeś uderzenie na ryj. Super. Bigo. 4. Ile ty masz hapsów, kolego? 39. Może być różnie z tobą. Mogłem jakieś cierpienie rzucić ewentualnie, nie? Okej, przeżyłeś. No to super. No to chłopcze, już nie żyjesz. Tak ci to mogę powiedzieć. Uderzy w ciebie dziewczyna i... A, jakby co, to by dobił jeszcze jeździec, więc jest luz. No, słuchajcie, mamy godzinę 11, ja nagrywam jeszcze przed wyjściem do roboty dzisiaj. Jeszcze nigdy tego nie robiłem, więc zobaczę, jak się <laughs> wyrobię, czy nie spóźnię do pracy. Pracuję, słuchajcie, w systemie zmianowym, więc jest ta pewna wygoda, że mogę sobie... Znaczy, z jednej strony to jest gówniane, z drugiej strony jest ta wygoda, że mogę się wyspać momentami, nie? Dobra, weźmiemy to. Mogę się spokojnie wyspać, troszkę sobie dłużej na dupie posiedzieć. No i nagrać sobie też coś z rana na spokojnie, nie? A dajmy ci podstawowe widzenie, spoko. No, ale z drugiej strony też nie zawsze jest fajnie pracować na tej zmiany, nie? Do późna, wieczorem, no ale ciul, taka praca. Nic za to nie poradzimy. Ale przynajmniej słuchajcie, teraz jak wrzucamy odcinki o 18, ja jestem jeszcze w pracy, to mam bardzo umilony czas czytając sobie w robocie komentarze <laughs> pod filmem, jak wchodzi tylko. Dobra, cipki. Chcecie się do mnie dołączyć, ja o tym wiem. No kurwa, nie chciałyście. Ale chcecie być bardzo upierdliwe. Wy nie dochodzicie w pierwszą turę, nie? Nie dochodzicie.
Wejdziesz w nią. Dobra, zaatakuj tą. Tutaj mam nadzieję, że trucizna trochę podziała. A, trzeba jeszcze patrzeć, to jest powietrze, czyli dobrze niech ziemię zadziała. Wbij się tutaj. Pięknie ją uderzyłeś. 6 obrażeń to nie jest dużo, ta już nie gra. Tą trzeba jeszcze jakoś wyłączyć. Zastanawiam się, czy Mass Slow będzie tutaj dobrą rzeczą. Czy może jakąś błyskawicą przypierdolić na ryj? 11, 12. A przywalmy jej lodowym tym soplem, czy co to tam jest? Lodowy promień. Okej, a ty jesteś teraz zamrożona, tak? Na ile? Czyli jeszcze chyba na tę akcję będziesz zamrożona. Spoko. Wy niewiele zrobicie. Dobra, uderzmy w ciebie. Was jest najwięcej. Przeżyłaś. Szkoda. Ty i tak wszędzie wlecisz, ty i tak wszędzie wlecisz. No, nie wiem, podejdź gdzieś tutaj. Czy mi to coś dało? Chyba nie. <laughs> Chyba nie, mogłem jeszcze bardziej do przodu wyjść. Dobra, ciebie zabijemy matronką, super. Ty fajnie by było, jakbyś w nią uderzyła, ale w nią nie uderzysz, bo jest za daleko. Dobra, dobiją. Bo jak rozumiem, ogień kontra woda jest dobrym strzałem, tak? No i teraz powinniśmy ci zadać dodatkowe obrażenia. Okej, weszło. 54 obrażenia dodatkowe. Super, dobra. Trzeba na to zwracać uwagę, słuchajcie. Krwawy głaz. Tylko was nie rekrutujmy, zostawimy sobie was tutaj w ten sposób. No wielcy druidzi to nie będzie najprzyjemniejsza rzecz. Ale z drugiej strony tutaj mamy wszystko wyczyszczone. Chodźmy na tych harpunników. To są strzelcy, ja wiem, ale mimo wszystko to nie powinno być jakieś tam mega, mega ciężkie. Co my tutaj możemy wybudować? Co potrzebujemy w ogóle do ulepszenia smoków? To dużo rzeczy. My nie mamy dalej kopalni kryształów. No i to jest jakiś ból. Dobra, ulepszymy sobie matronki. Ściągnijmy sobie tutaj wszystko, co mamy. Ile mam teraz przyrostu? 11. Uuu, to nice. Bo jeszcze była dyskusja na temat tego budynku rytualnego lochu. Właśnie, gdzie możemy poświęcać jednostki w zamian za wzrost przyrostów na tych dwóch jednostkach, na minotaurach i na cipkach. No dobra, jest w miarę kamera. I muszę, właśnie nie do końca wiem, w sensie wiem, że po prostu się poświęca jakieś tam jednostki, które mamy, żeby tam wzrósł ten przyrost.
Tylko nie mam pojęcia, czy różnopoziomowe jednostki, na przykład, nie wiem, czy jednostki siódmego poziomu, na przykład, nie wiem, anioł, czy jest w stanie nam bardziej podbić to, czy nie jest w stanie. W sensie, wiecie, czy przy aniołku mamy większą szansę na no, dodać sobie więcej jednostek, nie? Jeśli chodzi o przyrost tygodniowy. O, pomarańczowy. Gdzie ty jesteś, koleżko? Tutaj. Coś masz. Niby średni. Nie masz matron, to mnie cieszy. Ja zaraz pójdę po smoki, więc tym bardziej będziesz, stary, niewielkim dla mnie zagrożeniem. Cieszę się, że nie trzeba było tego grać. Weźmy złoto, bo 500 expa to nas raczej nie raczy. Szczególnie, że teraz do wbicia levela potrzebujemy, no w sumie nie aż tak dużo. Ale mimo wszystko Loch jest dość drogim zamkiem, więc chyba wolę... Wycofujesz się. Więc chyba wolę sobie wziąć złoto, żeby się wyrekrutować w pełni. Dobra, zbierzemy sobie przyrost. Myślę, czy nie zaczekać jeszcze tych 2 dni do kolejnego tygodnia. Na pewno was na was. Spróbujmy na nie grać mimo wszystko. Matronki te, jeźdźcy ci. Dobra, bierzemy wszystko. Elegancko. No i zobaczmy, jak ta armia teraz wygląda. O, ja nie mam ulepszonych matron. Dobra. No jakoś wygląda, jakoś wygląda. Was to wszystkie możemy dać. Was w ten sposób. Coś mamy. Jeśli chodzi o artefakty, zajebiste rzeczy tutaj mamy. Wiszor Mistrzostwa też jest zajebisty. Kupmy sobie wszystkie machinki oblężnicze. W sumie balisty nie musiałem, ale już trudno. Przeczekajmy sobie te dwie tury. Zgarniemy sobie od razu kolejny przyrost, słuchajcie. Oho, on tu idzie do mnie. Czy to jest ten sam śmieć? Tak, już jesteś na niskim. Letos, okej. Letos jest generalnie mega zajebistym bohaterem, żeby nim sobie grać. Bo jeśli dobrze pamiętam, Letos wchodząc do bitwy zaraża, znaczy zatruwa losowe jednostki. No i przez cały czas trwania bitwy mają truciznę na sobie, nie? Więc jest to mega, mega mocne. Tydzień motyla. Ściągnijmy sobie karawany. Zapewne nam którąś przejmie, ale wolę ściągnąć sobie je do mnie, żeby on je przejął. Nie mam kasy. Niż żeby on sobie Te karawany wziął do siebie. Dobra, sprzedajmy się trochę. W sumie, co my potrzebujemy do rozbudowy, co? Kasy i siarki. Znaczy kasy, kryształów i siarki. No to reszty może nie sprzedajmy. Albo przynajmniej nie na tyle, żeby to było dla nas jakieś mega bolesne. Zresztą kopalnię tego mamy. Dobra, mamy 2000. Daj mi was, daj mi cipki. No i na tym się kończy nasza <laughs> rekrutacja z tego tygodnia. Dobra, kolego. Zapraszamy do tańca. Zobaczymy, jak się szybko skończy twoje tutaj śmieszkowanie. Zatruwanie mi tu dupy. Oczywiście, kurwa, że przejął jedną kopalnię. A nawet kopalnię. I ucieka. Dwie tury. No chodźmy tędy. Ha, dobrze, że ja wyrekrutowałem. O, tu jeszcze jesteście wy do pobicia. Dobra, trzeba będzie was naklepać zaraz. Ale najpierw się tym chujem zajmiemy. No chodź do mnie, koleżko, chodź. Kurwa, jaki ty jesteś upierdliwy. I najgorsze jest to, że nie dojdę do ciebie teraz, w której się będziemy ganiać dookoła tego. No, nie dojdę. So, najpierw chodźmy tutaj. Pięknie. Daj mi klucznika. Pięknie. I chodźmy tu. I będzie po prostu teraz pół godziny ganiania się za gnojem, nie? Tragedia. I w drugą. Niesamowite. Dobra, szczerze mówiąc, ja mam tą portal, tak? O kurwa, nie mam. Chodźmy w tym kierunku. Zobaczymy, gdzie on będzie szedł. Idziesz mi na zamek, kolego? No dobrze, zapraszam. Logistyka by się przydała teraz, nie? Do ganiania tego dupka. Dobra, podejdźmy tu. Zgarnijmy sobie to z powrotem i chodźmy już w tę mańkę. I mam nadzieję, że teraz jak on mi gdzieś tu wyjdzie, to już będę w stanie go capnąć. Zobaczymy to. Na razie W od razu róbmy sobie tutaj wojska jakieś. Ulepszymy sobie was. No i z powrotem od dołu się rekrutujemy. Mamy wszystko elegancko. No następny przyrost będzie ciężko. Kurwa, jak ty jesteś upierdliwy. Brak mi słów na to, nie? Ale wy widzicie to? Jak on kurwa funkcjonuje? Zaraz chyba sobie to odpuszczę, słuchajcie. Naklepiemy sobie druidów.
No, wszystko po to, żeby mi zająć dzienną kopalnię, nie? Niesamowite. No, nie mam tego tam portalu, więc trochę lipa. Dobra, jesteśmy już bliżej niż dalej niego, więc chodźmy po prostu za nim. On zanim się stąd wycofa teraz, znowu straci trochę ruchu. Kurwa, chyba go capniemy już. Oby. I chciałem się ciebie bardzo, Letosku, pozbyć. Nawet tego nie zajął za ciota. No nie. O, ale ciebie już możemy zaatakować. Czekaj, lagu. Nie mamy żadnych artefaktów, dobra. Co za tydzień? W tym tygodniu jeżdże mają pierwszeństwo przejazdu. Dobrze wiedzieć. Nie no, zwiewasz nam. Kajdany wojny by się przydały. Bom, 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 bom. Wy stoicie git. Ciebie bym dał tu. Smoczka bym dał tu. Matronki tu. No to ciebie chyba tutaj, nie? Owszem. Trucizna. Aha. Ja pierdolę, na tym polegała ta bitwa, serio. Dobra, idziemy ci koleżko w zamek. W sensie na górę, zobaczymy, co się tam na górze kryje. Jeszcze mi przypomnijcie, jakie są cele tej misji, bo właśnie miałem to sprawdzić i zapomniałem. Bom, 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 bom. Zbuduj mrocznego strażnika. Aha, czyli musimy zdobyć UZA 3 i ją wybudować. Spoko. No to chyba takie w miarę spoko, nie? Luzik taki. Dobra, jeszcze was naklepiemy po drodze. Tutaj sobie ściągnijmy kolejne karawanki. To bo musimy wyjść teraz. Zetkujemy ciebie. Brakuje nam surowców, mam nadzieję, że kopalnie będą u góry gdzieś jeszcze. <clears throat> Bo nam ani do Magilda, ani na smoki nie starcza. Siarki mamy sporo, no to to jest git akurat. Bo siareczkę to my potrzebujemy do smoczków. Dużo mi chcesz zaproponować, dużo. Widzę taki dość średni teren do walki. Dobra. Wy macie jeszcze jakieś kamienne kolce, nie? Więc trzeba będzie się jakoś tutaj rozsunąć. Podejdź gdzieś tutaj. Zatruwaj. Podejdź tutaj. O, smoczek wlatuje z automatu. 20 obrażeń to nie boli. Masz teraz prawą moc, dezorientację. Czy to...
Zaklęcia, zapomniałem o strzelaniu i kontratakowaniu, czyli magię dalej będziesz mógł używać. Co będzie lepsze? <clears throat> Dezorientacja czy spowolnienie? Działa na 50% w grupie. Spróbujmy cię opóźnić. No nie weszła tutaj teraz, szkoda. Kogo mi siekniesz? O kurwa, smoka mi zabiłeś? Ej, no to bardzo niefajnie. Dobra. <clears throat> Co oni mi tam proponowali? Jak nie lubię, słuchajcie, wczytywać, że wiecie, nagle kurwa z dupy tracimy smoka i muszę to wczytywać. Czterech tych. No chyba wolę ich niż jednego smoka. Mroczny rytuał potrzebujemy mieć. Więc zapraszam. Dziwne, że dopiero teraz go wziąłem, ale dobra. Złota troszeczkę też się przyda. Chociaż mogłem wziąć te 500 pedeków, bo i tak teraz się szybko do zamku nie cofnę. No ale już dobra, chuj. Zostaniemy sobie przy tym 1000 złota. 500 pedeków to z drugiej strony nie jest jakoś mega dużo też, nie? Ile many? Dobra. To się zdąży odnowić, nie musimy iść do studzienki. Czy ja tutaj na tym save'ie ściągnąłem? Dobra, ściągnąłem sobie te karawany. W ten sposób. Zróbmy to jakiś garnizon, słuchajcie, żebyśmy już się tutaj niczym nie musieli przejmować. Dwa smoczki kolejne. Mógłbym je dostarczyć w sumie, ale za dużo tur już minie, zanim ja to zrobię, więc olejmy to. Shit happen. Niech będzie. Zostaniemy sobie przy tej armii, którą mamy teraz. I tak nie jest zła. Powiedziałbym więcej, jest nawet dobra. Dzień dobry. Z wami nie chcę się póki co bić. Z wampirkami już mogę prędzej, ale zobaczmy, co tutaj jeszcze dalej się kryje. Kopalnia złota jest bardzo fajną rzeczą, z reguły. Tutaj możemy gdzieś dalej iść, spoczko. Czy tutaj widzę kopalnię kryształów? Nie, widzę gryfy z kryształami. Dobra, spoko. Te gryfy nie są przyjemne do walki, bo na nie nie jest aż tak prosto na te ich pikowanie się odsuwać. No, spróbujmy. Kurwa, znowu trzech. Tam jakiś garnizon już widziałem, o proszę. Dobra. O, już się możemy wbijać od razu, cudownie. Dzień dobry.
Zatruwamy oczywiście. Aha, ty jesteś żywioł, teraz jesteś woda, dobra. No tobą nie wbijamy. Kurde, jakbyśmy hipnozę złapali, słuchajcie, na nim. Nie ma go chyba co spowalniać, bo on jakoś daleko nie spadnie. Ewentualnie spróbować coś w ten sposób i go zamrozić. Teraz go spowolnić. Aha, zamrożenie zeszło? Nie, no jest dalej, okej. Ale i tak zaraz zejdzie. Dobra. Smoczku, skoczysz przed niego, super. No właśnie, balista w niego uderzył. A nie, to dalej jest zamrożony. Nie do końca ogarniam, jak to działa, dobra. Chodźmy, koleżko, do ciebie. Czy w sumie niepotrzebnie się na straty narażam, ale już chuj. Nie powinieneś mi smoka zabić, nie? No, 202 życia, raczej nie. Plus obrażenia od ognia, pięknie. Ile masz hapsów? 157, dobra. Pewnie mi w Minotaura wlecisz czy coś, nie? 120 możesz mu zadać teraz, więc ktoś może tutaj dedówę zaliczyć. Dobra, liczę na to, że nie zabijesz mi jednego. Prędzej teraz możesz to zrobić, a wbijasz się w O nie. 9 minosiów w dupę. Trudno, już nie rozgrywam tego. Ale dałem dupy z ustawieniem się, nie pomyślałem o tym, słuchajcie. Dobra, co my tutaj mamy w tym garnizonie? Gówno. Czyli zapewne gdzieś tutaj będzie droga do zamku nas prowadzić, tak? Co to jest? Kolejny garnizon. No i to tak wygląda, jakby gdzieś tutaj miała wieść nas droga do zamku, nie? Ej, dobra. Ej, jestem ślepy jak kurwa... Nie wiem co. Chodźmy tutaj. Trzeba ulepszyć smoki przecież, nie? Ale no tak dałem dupy z pozycjonowaniem się teraz. Tragedia, tragedia jakaś. Tutaj widzę jakieś boosty do statystyk. Widzę kopalnię drewna. Fajnie. Trzeba będzie ją zdobyć. To widzę, że to jest chyba taka spokojniejsza misja, nie? No, z wampirami się możemy akurat poklepać. Te lisze jakby spieprzyły, byłoby spoko, ale czy musimy z nimi walczyć na razie? No chyba nie. Więc sobie to odpuścimy. Ile potrzebujemy do ulepszenia smoczków? Halo? Panie zamku? 15. Mamy przyrostu po 1 teraz, tak? No dobra, spoko, zaraz będziemy mieć. A przy okazji kolejny przyrost sobie zgarniamy niedługo. To jakieś złoto. Pytanie, dokąd ten teleport prowadzi. I bardzo mnie kusi, żeby go jeszcze odblokować.
Tydzień spokoju, nie dzieje się nic, tak? A nie, tydzień spokoju, śmiertelnego spokoju to nie dzieje się nic. Uuu, mamy zmniejszoną inicjatywę o 20%, słuchajcie. Czyli jest to bardzo niefajny tydzień. Bardzo dla nas bolesny. Od tego zacznijmy. Bo my na inicjatywie bardzo, bardzo mocno bazujemy. Co zresztą chyba widzicie po tych bitwach. Szkoda wielka, no ale cóż. Nic nie zrobimy. Obraz coś przeskoczył, czy mi się wydawało? Chyba przeskoczył. O, jeszcze was nie widziałem, wy też jesteście spokojnie do naklepania. Dobra, najpierw chodźmy na wampirki. Nie tracąc nic przy okazji. Nie wiem, czy to są wampiry, czy wampirze lordy. Chodź tu, chodź tu. Ej, właśnie mnie tak naszło, że nim wcale nie musimy nawet atakować. Zwykłe wampiry, luz. Nim nawet nie musimy atakować, tylko nim możemy stanąć przy kimś, żeby on po pierwsze zadawał te obrażenia od, wiecie, od atakowania kogoś. A po drugie, żeby on zadawał obrażenia po prostu przejeżdżając obok jakiejś jednostki, nie? Kuźwa, dopiero o tym pomyślałem. Może to być serio faktycznie przydatna opcja. Dobra. Aha, ty nie zatruwasz. Dobra, spoko. Możemy się w ciebie wbijać, ale jeszcze się z tym wstrzymamy. Podleć mi o 2. Minośki też chodźcie. Nawet tutaj. Matronka. Spowolnienia nie ma co. Ewentualnie możesz mi prawą moc na nie rzucić. One bardzo dużo robią. Dobra, walmy z ręki. Powinniśmy sobie z wami poradzić chyba nic nie robiąc wielkiego wam. Dobra, uderz tutaj. Hydra jak zwykle jest świetnie wypozycjonowana. O właśnie, teraz to staniemy sobie tutaj. Wal w niego. I teraz tak, wlatując w niego, zabijamy go. No dobra, spoko, spoko, spoko. <laughs> No tak, nie ma kogo tam zaatakować, ale patrzcie. Rym, cym, cym, cym. 11. I ugryzienie za 3. I go zabijamy. Kurde, dobry jest. Fajnie, fajnie taktycznie można sobie z nim kombinować bitwy teraz, nie? Dobra, 1000 złota, fajnie. I gdzie nas wywaliło? O, do Obelixa. Obelixa i Asterixa, rzecz jasna. Po co ja tu co chwilę wchodzę? Jeszcze jedna turka. Nam się nigdzie nie spieszy i tak pewnie prędko tam Raelagiem nie wrócimy. Oj, ale to coś czuję, że to będzie jedna z tych map, gdzie będzie dużo czyszczenia. Poza odcinkiem, rzecz jasna, bo... Uuu, widzę bohatera. Halo, halo. Gdzie pan jest?
Tutaj, dzień dobry. A jesteś gównem. A tu jest zejście kolejne do podziemi, okej. Spoko, pokaż mi, gdzie jest łza. Gdzie to się odkrywa? U góry. Chyba gdzieś na powierzchni będzie, nie? Tak to wyglądało, jakby to było gdzieś na powierzchni. Dobra, zawalczmy sobie jeszcze z wami. Na magów na razie trochę się cykam, muszę wam przyznać. Trochę się cykam. Więc na razie tam jeszcze nie idę. W następnej turze widzę, nam się uda ulepszyć Magilda, jeszcze to będzie spoko. Trzeba będzie się tu wybrać, bo... O! Kim jesteś, kolego? Aha, to jesteś dalej ty. To sobie zabrałeś... Aha, karawanę sobie zgarnął. No spoko. Jesteś gównem. I myślę, czy drugiego bohatera nie puścić, słuchajcie, na górę jeszcze, żeby mi czyścił te wszystkie kopalnie, które gdzieś tam są wolne i inne gówna. Super, dziękuję, że nie musiałem z wami walczyć. Wzmocnione zaklęcia chyba potrzebuję, nie? Owszem, potrzebuję. A pieczęć ciemności, co to mi daje? No, myślałem, że na każde zaklęcie, ale mimo wszystko całkiem spoko. Bierzemy wzmocnione zaklęcia. No i właśnie, teraz mamy wzmocnione... Jakby inaczej, zaklęcia. Tylko że one pewnie kosztują w kurwę many, nie? No, dwa razy więcej many kosztują. No, dwa razy więcej many. Ale to dalej jest zajebiste. Tym bardziej potrzebujemy, słuchajcie, mieć talent magiczny. Dobra, no mamy. Trzeba będzie go rozwijać. Tutaj byliśmy. Owszem. Tutaj jest to nasze. Dobra, chodźmy w tym kierunku. Z wami może jeszcze nie. Albo ewentualnie chodźmy tutaj. A ty mi jeszcze dostarczysz troszeczkę armii, nie? Co nam wpadło? W Magildzie. Łańcuch błyskawic, spoko. Trzeba będzie się tutaj przejść Raelagiem. Daj je, daj ich. Jeps. Halo. Jeps. A, jeszcze mamy smoki do ulepszenia. Uhuhu. Trzeba się nad tym zastanowić, które lepsze. Ten ma 9 inicjatywy, te mają większy rozrzut obrażeń. Czerwone wyglądają fajniej. Podpalenie, ognisty oddech, duża istota, odporność na magię. Ha, te nie mają odporności na magię. Dobra, to już wiemy, jakiego smoka chcemy używać. Sorry, ale jeśli smok nie ma odporności na magię, to jest... No nie powiem, że useless, ale... No ale na pewno słabo to wygląda. Aha, mam i tak smoczki nieulepszone w armii. Dobra, do Raelagu. Ja wiem, co trzeba robić. Pójdziemy tutaj go naklepać. I pójdziemy sobie do zamku jeszcze zapisać, znaczy wziąć sobie czary i ulepszyć smoki, bo tam dużo da. Ale póki co, moi kochani, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału i zapraszam jutro o 18:00 na kanał, bo tam widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!